Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Ten kawałek do zgarnięcia łapa sobie komentarzyk, bierzecie udział na casehack kropka com, link do strony w opisie. W ten plusik kodzik Soul zastosuj. Dwie skrzyneczki na start, dziesięć procent bonusu do doładowania, a warto robić doładowania z moim kodem, bo zobaczcie, no idzie, idzie, ruszyły, idą kosy, yy, a jest tutaj masa tych skinów. Yy, pięć dyszek minimum to macie szansę już na te wszystkie skiny łącznej wartości yy, ośmiu koła około, bo troszeczkę tego poszło, było prawie dziesięć, yy, więc no jest około ośmiu. E, proszę Państwa, no tak, e, nawet więcej, osiem i pół gdzieś. Możecie napisać w komentarzu, jak ktoś to przeliczył. Zobaczcie, ile skinów dyszka, minimalnie osiem i tak dalej. I dostajecie komunikat taki, że udało Wam się zgarnąć dany przedmiot. E, ogólnie te shadowki tutaj są, że one tyle, bo one tyle kosztowały, jakie ja wstawiałem na giveaway. A ten gościu mi wysłał na Instagramie, ziomeczek, że te shadowki zgarnął. E, i one siedemset coś teraz w ogóle warte, więc wartość tych przedmiotów może być dużo większa, nie? Więc kodzik Soul przy każdej wpłacie warto. Eee, na stronie ogólnie można wbijać poziom, są free case'y, ale ja free case'y otwierałem niedawno, bo nagrywam sobie dwa odcinki pod rząd. Eee, I jak wiecie, oglądaliście poprzedni dzień wcześniej, no to są te nowe skrzyneczki premium. Dzisiaj chciałbym zrobić z nimi bitwę, no wszystkich raczej nie wrzucę, ale bitwę premium możemy zrobić. Czekajcie, a tego na tego blezika jakbyśmy sobie odpalili, w ogóle tutaj możemy jeszcze wrzucić taką, nie? To grubo. A tego blezika. Ja są ciekawe skiny, są, są. Mm. A ogólnie jeszcze chciałem zobaczyć Royala. <laughs> Potężnie. Potężnie. E, no dobrze, robimy bitewkę. Case Battle, miejmy nadzieję, że są już dostępne w Case Battlach te skrzynie. Mamy event. Fajnie są teraz posegregowane i są premium, dobra. Na większość damy tych raczej. Większość damy tych, dajmy tych galaksji też parę. No i dobra, i taka bitewka, i taka bitewka. Czterech graczy, zwykła, klasyczna jeszcze i, i wale solo. I tyle, dwadzieścia dwie rundy. Poker, Nitro, Nerd. No ja. Początek dobry, ale to wiadomo, nie jest to przewaga, nie wiadomo jaka. E, tak, już nas wyprzedził tutaj Nerd. E, Nitro też nas goni. No, przydałoby się jakiś ciekawy przedmiot trafić. Wybaczcie, mi się ziew-, ziewło mi się. O kurwa, blisko była koronka, ale dobra, jeżeli nie w tych, no to w tych droższych może koroneczka, nie? No na pewno to było lepsze niż w tej. E, no patrząc kuźwa, teraz nie idzie nam za dobrze. I tutaj Nerd na takim, no dosyć ciekawym prowadzeniu. Myślałem, że nam wleci koronka, ale no nie. Ale no nie. No dobra, gdzieś tam gonimy tego nerda. Chociaż Nitro też blisko nas. Ej, dobra, mamy znowu pierwsze miejsce. Wiadomo, to nie jest jakaś przewaga i... I, i właśnie o to chodziło.
No ale dobra, zaraz wjeżdżają te potężniejsze skrzynie, no tam się może zadziać, nie? Bo tutaj, tutaj mamy, trzymamy poziom, no nie mamy najmniej. Mamy praktycznie tyle samo, co nasz kuźwa przeciwnik Nerd. E, no teraz już nas wyprzedził. Kurwa, ale mu teraz siadło. Nitro koronka. No dobrze, ale jeżeli oni trafiają te koronki, chociaż to nie wiem, czy to nie jest pierwsza ogólnie w tej bitwie. Uuu, no to sobie tutaj wjechał, no to sobie tutaj wjechał pan. Dobra, to są te droższe skrzynie, a tutaj nic ciekawszego, znaczy nie, no są droższe te przedmioty, dobra, faktycznie. Ja pierdolę. No nie, no Nitro tutaj sporą przewagę nałapał. Mm-mm, niedobrze, no niedobrze jest, fest niedobrze. Zarzuć royalem nam. Przeleciał. Dobra, to jest dobry chyba drop. Bardzo dobry drop. Ale no Nitro ma dalej więcej. Teraz Royal by nam się przydał. Kurwa, ten Shadowki, no oni łapią tutaj te skiny takie, że ja pierdolę, zarzuć nam Royalem. O, kurwa, jest zajebiście, ale poker ma Royala, on ma więcej od nas i... I tutaj grubo, i tutaj kurwa grubo, ja pierdolę, no pięknie by było, gdyby on nie miał tego, tej koronki. I patrzcie, no i byśmy, byśmy go wyprzedzili, nie? Byśmy mieli więcej, ten gdyby nie trafił tego, by miał dużo mniej i wygrana by była ciekawa, wiadomo, nie tyle, no ale cóż. Czy to był underdog, czy ten, to też by nic nie, nie stało. Ja pitole. No kurwa, niedobrze. Ogólnie co, tylko jedna koronka chyba siadła na całą bitwę. Nam się też sypło ładnie tutaj w tych ostatnich, no ale cóż. Niestety tak bywa. Z mojej strony to tyle. Ja wam serdecznie dziękuję, mordki kochane, za oglądanie. No chyba, że jeszcze, wiecie co. Otwórzmy sobie trzy te. Cztery. Możemy cztery, to otwórzmy cztery. Jeżeli poleci coś z górnej... O kurwa, jakby tam to siadło! Jakby tam to siadło na górze, nie? Ja jebę, to by było złoto. Dobra, dajmy jeszcze trzy. Jakby tam to siadło, to by był sztynks w chuj. Dobra, na tym kończę. Serdecznie dziękuję jeszcze raz, do zobaczenia, cześć.